Hejka widzowie, dzisiaj otwieram taką paczkę z konikiem.
Tyle.
W sumie dwa koniki tam są. Ja na początku z Dominikiem, moim bratem. Ja na początku myślałam, że to będzie mniejsze, jakieś takie. A tu wow, jakie cudo. Ja to od razu nagrywam po odpakowaniu tego. Znaczy, wiecie, z paczki wyjęcia.
A tu Magic.
Magic, <laughs> taka duża. I teraz uwaga, otwieramy. A, dobra, uwaga. Najbardziej chciałabym dostać tego, czy tam tą, jakiegoś rybaczka. A jo.
Tu masz nożyczki te.
Tak, właśnie wycinam, uwaga. No, wycinajcie się. Kurde, kurde.
Wyciągniemy razem.
Tak, czekaj, tylko ja pierwszego, ja na początek.
Ale się...
Jak się stresuję, ja już nie, ja nie wiem, jakie tam są konie.
I boli ci serce?
No tak bije trochę, ale... Oj, za mało ucięłam. Brawo, Elena, nie, brawo.
Brawo.
Dobra, widzowie, ucięłam idealnie i teraz ja pierwsza, dobra? No nie patrzę, widzowie, wy widzicie, a ja nie. Wy widzicie, a ja nie. Uwaga. <gasps> Nie, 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 czekaj, na początek tego odpakujemy. Jakie cudo!
Co to?
No to jest specjalne, żeby nogi się nie psuły, wiesz?
Co to? A, dobra.
Uwaga, Jezu, jaki słodziak!
Myślałem, że to przeszkoda.
<laughs> Musimy zobaczyć, czy to jest... Oj, czy to jest dziewczynka, czy chłopak, nie?
Otwieraj to.
Czy to jest dziewczynka?
Jak to będzie dziecina.
To będzie super, będę miała do kolekcji. Kurczę, no, otwieraj się.
Elenka ma dużo koni. Ale jeszcze to.
Nie wytrzymam! Dobra, już.
Otwieraj tu paczkę.
I to jest chłopak! Ale fajny! Jaki słodziak!
Teraz ja otwieram.
Tak, tylko ty wyjmujesz, a ja otworzę, dobra?
A ty nie patrzysz.
Ja nie patrzę. Jaki fajny chłopak, patrzcie. To jest jaka rasa? Kurczę, nie piszę. Szkoda. Ale spoko, fajny, fajny konik. Mi się podoba. Dobra, uwaga, teraz Dominik. Okej, Dominik, podaj rękę. Wyciągnij. O, jaki słodziak! Czekajcie, pokażę wam. Jaki słodki śnieg.
Mama!
Nie, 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 Dominik, nie, to jest inna rasa. To akurat nie są te same rasy, bo już poznaję, ale jaki słodzinek!
Gdzieś to jest?
Nie, nie, już nie ma. To były tylko dwa, ale jakie fajne, nie? Wow, nie no, są takie cudowne te konie.
Wyglądają jak do siebie.
No, wyglądają podobnie do siebie, ale nie. Uwaga, oj, wyjmę jeszcze karton. Patrzcie, jaki rybaczek. I czekajcie, to jest chłopak czy dziewczyna?
Chyba.
O kurczę, nie wiem.
Nie wiem, czy to jest dziewczynka, czy chłopak, ale...
Nie, jak ma coś takiego, to...
Nie, właśnie. Ale to chyba, nie wiem. A, to klacz jednak, to jest dziewczynka. Malutka dziewczynka. Nie no, słodziutka, wow. Jeszcze nie wiem, jak ich nazwę, ale wow, patrzcie. I teraz pokażę wam coś. Dobra, widzowie, ja to muszę wysprzątać. I uwaga. I już wysprzątane. No niestety nie trafiła mi się ta arabska klacz, czy tam ogier, ale źrebaczek, wow, jaki słodziak. Nie no, piękne to jest. Dobra, no to cóż, teraz pokażę wam coś.
To moje.
To są Dominika figurki. O kurde.
Oj, kurde.
<laughs> Spadł kameleonik.
Kameleon.
A tutaj mamy dinusia, którego mu z nadmorza przywiozłam. A tutaj taki, co mu przyszedł. Taki rekinek, czy tam delfinek. <laughs> No to co? To chyba na tyle, widzowie.
I się żegnamy.
Także żegnamy się. Bye!
Bye.